Hello! Miałam iść biegać, ale tak sobie pomyślałam, kurczę, mam teraz godzinę, co tutaj zrobić? Może sobie po prostu nagram jakiś film. Film, który tak naprawdę zawsze gdzieś tam mi ucieka i, no i zapominam o nim. A że mam teraz tak mało czasu na wszystko, to wybaczcie mi, <laughs> że jestem taka e, nieelegancka, śmieję się, że jestem taka sauté. Jeszcze pomalowałam sobie usta, żeby było bardziej YouTube'owo, ale już ten mój makijaż mi spływa, bo jest strasznie gorąco. E, ale zanim pójdę biegać, chciałabym nagrać dla Was, może Was to zainteresuje, kto wie, może nie, zobaczymy. Chciałabym nagrać dla Was film o moich ulubieńcach niemakijażowych, nie pielęgnacyjnych, tylko takich, jakby to powiedzieć, lifestyle'owych. Nie wiem, nie umiem tego nazwać, pomyślę, pewnie w tytule będzie już ta wymyślona nazwa filmu. Bo generalnie ja mam wrażenie, że prowadzę strasznie nudne życie, że, że czym mogłabym, jak czasami oglądam filmy innych youtuberów, to oglądają różne rzeczy, czytają dużo książek. Ja z książkami, muszę Wam powiedzieć, mam duży problem, bo jestem zmęczona, moje oczy po tej mojej chorobie, po operacji. No niestety bardzo się męczą i słucham audiobooków, jeśli już. I dlatego YouTube jest dla mnie też takim fajnym medium, ponieważ szczególnie w tej wersji premium, którą sobie kupiłam, ta wersja premium YouTube'a ma fajną rzecz, czyli puszczanie w tle. Ja sobie puszczam różne filmy i w tle i mogę sobie wtedy słuchać ich jak audycji. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o kilku, właściwie o dwóch, może tak zrobię w ogóle też taką kiedyś serię, może zobaczymy, o moich ulubionych kanałach na YouTubie. Bo może w ogóle zacznę od początku. Słuchajcie, ja od już kilku lat nie oglądam w ogóle telewizji. Jeszcze w moim starym domu oglądałam programy jakieś takie tematyczne, jakieś popularno-naukowe. Jeżeli mi się udało jakiś taki popularno-naukowy program znaleźć w telewizji, to go obejrzałam. Od lat nie oglądam żadnych programów politycznych, publicystycznych, nie obciążam się tym. Zauważyłam, że o wiele lepiej mi się żyje, o wiele zdrowiej, o wiele milej. To już się zaczęło wiele, wiele lat, znaczy wiele, wiele lat, no i zaczęło się to kilka lat temu, jeszcze przed pandemią i kiedy pandemia weszła, to po prostu pokazało mi, jak dobrze zrobiłam. I bardzo Wam to polecam, naprawdę. Wyłączcie telewizory. Natomiast ja też nie jestem filmowa. Nie jestem z tych osób, które lubią oglądać seriale. Nie interesuje mnie to za bardzo, chociaż w dzisiejszym odcinku jeden wyjątek się znajdzie. I, i ten YouTube stał się dla mnie taką, takim właśnie medium, które daje mi możliwość kontaktu z tematami, które są dla mnie interesujące. Ja sobie sama wybieram to, co mnie interesuje i po prostu oglądam. Um, I od wielu też lat, no dobrze, może nie od wielu lat, ale od dwa tysiące siedemnastego roku zaczęłam się mocno interesować rozwojem osobistym i nie będę Wam tutaj, nie bójcie się, nie wyłączajcie <laughs> odbiorników, nie będę Wam tutaj mówić o, o tym, co macie robić i jak macie żyć i, i tak dalej, i tak dalej, bo to jest każdego indywidualna sprawa. Ja przyznam się, bo to nie jest żadna tajemnica i nigdy tego nie ukrywałam, chodzę na terapię i nie wstydzę się tego. I w momencie, kiedy zaczęłam chodzić na terapię i pracować nad pewnymi swoimi, może nie brakami, ale problemami, zwróciłam uwagę też na programy, na, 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 na YouTubie, na programy, na takie audycje, na jakieś filmy, które oglądałam na YouTubie, ponieważ niektóre filmy, te takie właśnie psychologiczne, takie poradnicze, o właśnie rozwoju osobistym, o sposobie na tym, jak się rozwijać, jak sobie pomagać, dość negatywnie na mnie wpływały, o dziwo. Mam takie wrażenie, że te niektóre filmy są po prostu takimi, ja nic nie mam do coachingu, ale jestem bardzo, przepraszam, bo mnie kręci w nosie cały czas i ja nic nie mam do coachingu. Jeżeli ktoś to tak zrozumie, to przepraszam, nie, jakby nie mam, nie moim zamiarem jest mówienie, że coaching jest zły. Jest pewnie bardzo dobry, ale uważam, że to działa na ten, w tym momencie, w danym momencie. Mi bardziej chodzi o zmiany takie długoterminowe, długodystansowe, takie już trwałe. I od jakiegoś czasu e, ograniczyłam znacząco ilość e, tych kanałów, które oglądam. Zaczęłam interesować się czymś takim jak mindfulness, medytacja. Bardzo zależało mi na uspokojeniu głowy od tych przelatujących myśli, na, na, bardzo zależało mi na takim skupieniu, na, na, na tu i teraz. I właściwie zaczęło się to od kanału, kanału Jarosława Gibasa. Wszystko będziecie mieć tutaj na dole albo w, na dole w opisie. Jarosław Gibas jest to publicysta, socjolog, dziennikarz. Bardzo ciekawa osoba, która od wielu lat prowadzi YouTube'a.
Prowadzi bardzo fajne, w każdy piątek prowadzi, wpuszcza filmy na takie różne ciekawe tematy. Każdy film jest okraszony fajną, taką fajnym przykładem. One nie obciążają, to nie są filmy, które mówią wam, jak macie żyć, co macie robić, co jest dobre, a co złe, tylko jakby on stoi z boku i pokazuje różne sposoby zachowania, tłumaczy je. Jest to dla mnie bardzo czytelna forma przekazu, nieobciążająca. Bardzo, bardzo Wam polecam ten kanał. On, on od jakiegoś czasu wprowadził też taką jakby podkanał w ramach swojego kanału i nazwał ten kanał, znaczy ten podkanał Niewidzialne książki i omawia co tydzień książki, które się nie pokazały na polskim rynku, z tego zakresu takiego psychologii, terapii i w ramach omawiania tych książek właśnie opowiada o różnych aspektach związanych właśnie z rozwojem osobistym, z terapiami, z powodami, jakby dotyka różnych spraw związanych z naszym zachowaniem i tak dalej. Uwielbiam te odcinki, uwielbiam, gorąco Wam polecam. Gorąco Wam polecam, bo, bo to daje taki fajny moment na przemyślenia, do zastanowienia się, jakby można dalej kontynuować te tematy. Świetna sprawa, naprawdę świetna sprawa. Polecam gorąco i to będzie jakby ten temat kanału pana Jarosława będzie zamknięty. Natomiast on prowadzi razem ze swoją małżonką, panią Dorotą Mrówką, cykl szkoleń już od dawna, szkoleń związanych z medytacją. Byłam na szkoleniu takim, to jest dwudniowe szkolenie, udało mi się jeszcze być i powiem Wam, że to było coś niesamowitego, bardzo też gorąco Wam polecam. Wiem, że te, te szkolenia są, się odbywają cyklicznie, no nawet w pandemii to nie, ale tak pomiędzy tymi, w tych okresach, w tych okienkach spokoju <laughs> pandemicznego. Świetnie prowadzone zajęcia. Właśnie można by powiedzieć, że medytacja jest moim największym ulubieńcem ostatnich miesięcy. Trudno jest mi w to wejść. Może kiedyś zrobię o tym odcinek, bo medytacja wymaga systematyczności, a tego mi brakuje, ale już pomijając to, zostawmy to teraz. W trakcie tego szkolenia poznałam właśnie żonę pana Jarosława która jest specjalistką od medytacji i ona wydawa, wydawała, wydaje bardzo wiele książek na ten temat, a od niedawna prowadzi swój kanał i to będzie ten drugi kanał, który bardzo Wam polecam. To nie jest stricte kanał związany, nie wiem, usiądźcie i są mantry medytacyjne, nie. Ten kanał bardziej mówi nam o tym, o właśnie uważności, o życiu tu i teraz, czemu czujemy się źle, czemu właśnie skupienie na byciu tu i teraz jest ważne, o mindfulness, o, o takim spokoju, o tym no, takim spojrzeniu. To nie jest powiązane z żadnym, żadną religią, bo ma, medytacja nie jest związana z religią. To jest kompletnie, można to odłączyć od, jakiego, od jakiejkolwiek religii. Jest to coś, co ja nazwałabym defragmentacją dysku, czyli defragmentacją naszego mózgu, co nam układa te wszystkie kawałki i nam pozwala, żeby ten mózg dalej funkcjonował w spokoju. A właśnie te filmy do pani Doroty są świetne, naprawdę świetne, otwierają nam, można też wykupić sobie szkolenie online, z tego co wiem. Polecam Wam, jeżeli chociaż w jakikolwiek sposób interesuje Was taki rozwój nienachalny, nienachalny rozwój osobisty. Ja, jak już może wiecie z tego kanału, daleka jestem od y, mówienia komuś, co ma kto robić, tak? I że to musicie, to musicie, to... Nie. Ja w żadnym aspekcie swojego życia nie lubię przesady. Um, przynajmniej staram się, żeby tej przesady nie było, chociaż też nie, nie zawsze mi się to udawało. I, i nieraz w pewnych y, momentach przesadzałam. Natomiast y, właśnie to, te programy, o których Wam mówię, są, dają taki moment, który pozwala nam się skupić nad czymś i przemyśleć pewne rzeczy. Także bardzo Wam polecam te dwa kanały. Myślę, że w następnych odcinkach powiem o innych, ale te dwa szczególnie na początek, na początku chciałabym wskazać, bo są naprawdę wyjątkowe. Kolejnym ulubieńcem ostatnich miesięcy, pewnie go oglądacie już dłużej mój, mój program, mój program, mój kanał. Pewnie jak oglądacie dłużej już mój kanał, to też będziecie dowiedzieć, że jestem zakochana w Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem. Ja w ogóle uwielbiam muzykę. Muzyka jest od zawsze gdzieś blisko mnie. Nie jestem zwolenniczką um, nachalnej, takiej głośnej muzyki, słuchania głośnej muzyki. Nie, może nie do końca, ale ta muzyka zawsze ze mną jest i jakby zakres tej muzyki jest u mnie bardzo szeroki. Może poza e, disco polo to tak naprawdę słucham wszystkiego, uwielbiam muzykę poważną i, i każdą muzykę. I Wiele, wiele lat mój gust muzyczny kształtował się poprzez słuchanie programu trzeciego. No ale z różnych względów ten program niestety umarł w moim sercu i narodziło się nowe dziecko dzięki dziennikarzom, którzy zbudowali to radio na nowo. Jest to Radio trzysta pięćdziesiąt siedem, jest też Radio Nowy Świat, który też kochałam, ale nie ukrywam, że gdzieś bliżej jest mi do, do tej stylistyki Radia trzysta pięćdziesiąt siedem, ponieważ nie interesują mnie sprawy polityczne. Ja lubię po prostu odciąć się od tego, co mnie nie dotyczy, na co nie mam wpływu już. I Radio trzysta pięćdziesiąt siedem daje mi taką możliwość znowu skorzystania, dotknięcia każdej muzyki, każdego um, typu muzyki, która, no powiedzmy, poza <laughs> disco polo i poza tym taką, ten, powiem brzydko, tym chłamem, który leci w takich komercyjnych radiach. I, i to jest radio, które funkcjonuje na zasadzie um, patrona, patrono, pan, jakby składek patronów. I też jestem patronem i bardzo gorąco Was zachęcam do tego, żeby wspierać takie inicjatywy, bo to jest to, czego brakuje też osobom, filmom i kanałom na YouTubie, czyli to jest wolność. To jest wolność, wiecie. Przez to to radio może puszczać muzykę nie tylko taką, którą promują firmy dystrybutorskie i, i naprawdę jest to coś fajnego, są świetne audycje tematyczne, można się wszystkiego dowiedzieć, bardzo ciekawych rzeczy, a poranny program pana Łukawskiego to jest po prostu, to buduje mój dzień. Naprawdę, uśmiecham się od rana i to jest coś, coś wyjątkowego, także bardzo gorąco Wam polecam. Radio trzysta pięćdziesiąt siedem, trzeba ściągnąć aplikację, to jest radio internetowe i słuchajcie, bo jest, jest tego warte, świetna jakość, wysoki poziom, po prostu poziom taki ludzki, wiecie, to jest przyjemnie słucha się ludzi, którzy mają coś do powiedzenia, nie ma głupich śmiechów, żartów. No, sorry, że może tak mówię z taką lekką agresją, ale no niestety jestem negatywnie nastawiona do radii, radiów, do stacji komercyjnych i cieszę się bardzo, że jest Radio trzysta pięćdziesiąt siedem. I na końcu, jako czwarty punkt, patrzę na zegarek, bo umówiłam się na, na bieganie, jeszcze mam chwilkę czasu. Mogę sobie pogadać. Ostatni punkt to jest, słuchajcie, coś dziwnego, właśnie jak na mnie, jak na ten wstęp, który Wam tutaj dałam, ponieważ mówiłam Wam, że nie lubię e, seriali. To jest serial, serial, to jest serial, o. Ym, Nie lubię seriali. Nie wciągam się, szkoda jest mi na to czasu. Trochę się boję wchodzić na takie, rozpoczynać oglądanie. Rzadko jaki serial jest mnie w stanie wciągnąć. Jedyne seriale, seriale jakie lubię, to są seriale kryminalne, ale takie naprawdę dobre <laughs> seriale kryminalne typu Glina. Nie wiem, czy znacie taki serial stary, w telewizji polskiej leciał. Muzyka z Gliny jest po prostu, Michała Lorenza jest boska. No i kilka innych. No nie wchodziłam. Kiedyś to był Ostry dyżur, w starych czasach, kiedy byłam jeszcze licealistką. Natomiast um, też dzięki Tomaszowi Raczkowi, który prowadzi kanał na YouTube, i o nim powiem kiedy indziej, bo to też jest mój ulubieniec. Ale dzięki niemu dowiedziałam się o serialu, który się nazywa, to jest taki krótki serial na H B O Go, nazywa się Mare, Mare z Easttown. Nie wiem, czy słyszeliście, to jest siedmiodcinkowy serial kryminalny, w którą główną rolę gra Kate Winslet, którą znamy, wiadomo, z Titanica. Jaką ona tam buduje rolę. Co to jest za kobieta? To jest właśnie to jest kwintesencja tego, co, o czym się teraz mówi na YouTubach, o tej takiej normalności, e, naturalności, takiej właśnie, jak to się, jak ktoś powiedział, brzydocie, ale to nie jest brzydota, to jest normalność, naturalność, kobiecość. No przepiękny, prześwietny serial, siedmiodcinkowy. Napisane jest, że to jest pierwszy sezon. Nie wiem, czy będą inne sezony, bo to nie jest taki serial, wiecie, który co odcinek ma jakąś inną historię. To jest, nie, to jest serial, który się, serial, który się rozpoczyna, jakby wątek, który się rozpoczyna i kończy w siódmym odcinku, ale uwierzcie mi, że siedzicie przez te siedem odcinków i nie, i nie jesteście nawet w stanie sobie es em es a napisać, czy tam wiadomość do kogoś, bo jak spojrzycie w telefon i skupicie się na czymś pięć minut, to już wiecie, że coś straciliście. Jeżeli tylko lubicie takie seriale kryminalne, to Wam bardzo polecam. Ale ostrzegam, siedem odcinków obejrzycie na raz. Świetny serial, świetny serial, świetna e, gra aktorska. Kate to chyba jest jej rola życia. <laughs> Tak wszyscy mówią, no ja nie jestem specem od, od, od filmów, ale, ale tak właśnie wydaje mi się, że jest, bo ogląda się to świetnie. No, to chyba wszystko. Tak sobie jeszcze pomyślę, czy mogłabym Wam o czymś opowiedzieć. No mam tych kanałów na YouTubie trochę. Może będę tak mówiła co jakiś czas o moich ulubieńcach. Co na mnie wpływa, co dobrze robi, co właśnie pozwala mi się zrelaksować w świecie tak bardzo zabieganym. No, to chyba tyle. Taki trochę inny film, taki trochę inny wygląd. Widzicie, w stroju do biegania, <laughs> w spodenkach na nogach, w skarpetkach biegowych.
A, chciałam Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że wybieram się do Warszawy na jednodniowe szkolenie do Akademii Pro Makeup Academy, na szkolenie z makijażu. Zobaczymy. Jestem bardzo podekscytowana. Cieszę się. No. Pewnie zrobię może z tego jakiś film, może jakiś vlog. Pierwszy mój vlog. Zobaczymy. Buziaki. Dzięki za oglądanie. Jak Wam się podobało, to dajcie palucha w górę. Jak Wam się nie podobało, to nie dawajcie palucha w dół. Um, jak macie jakieś pytania, albo coś chcecie dodać, albo w ogóle się podzielić jakimiś właśnie pomysłami, co mogłabym obejrzeć, ale takiego fajnego, wiecie. Takiego fajnego, co zostawia jakiś ślad w głowie. Ja lubię filmy i seriale, jeżeli już, to takie, które mi zostawiają jakiś ślad w głowie. Książki też uwielbiam, zawsze czytałam, byłam maniaczką czytania, teraz mam większy problem z tym. Ale jeżeli macie jakiś audiobooka, który też daje nam taki, zostawia coś w głowie, to dajcie mi też znać na dole w opisie. Bo uwielbiam, uwielbiam, kiedy po obejrzeniu czegoś, po wysłuchaniu czegoś zostaje mi w głowie taka, taki niepokój i te przemyślenia. No i też um, może też, może też w następnym filmie opowiem coś o mojej muzyce, którą słucham, bo, bo może kogoś to zainteresuje. No zobaczymy. Dobra, to się nagadałam. Buziaki. Na razie, pa.